Kolejny jesienny vlog. Zapraszam do oglądania. A pan, co pan jadł? Powiedz, co ci mama przygotowała.
A.
Na. Le.
Four.
Nie, naleśni.
E.
Tak, i ile zjadłeś naleśniczków? Nie, pięć nie zjadłeś, trzy zjadłeś, ale takie duże. I co teraz?
Farted.
No, no kto to robi prut, prut? Nieładnie. Chcesz robić zadanie, czy nie? Nie? Okej, dobrze. Zaraz pokażę wam, sorry za la burdello. Tu rozwalony styk. A tutaj, moi drodzy, czekoladowy pancake. Ale wiecie, co to jest z tą czekoladą? Nawet nie mówię dzieciakom, bo by nie jadły. E, czekoladowy miód, który dostałam od znajomej koleżanki z podwórka Kingi, gdy przyleciałam do Polski. Dostałam zestaw miodów pięknych z pasieki, no i czekoladowy. I on jest taki, wiecie co, do herbaty nie bardzo, bo taka szara wygląda. Więc powiem Wam szczerze, że zaczęłam go po prostu używa-, używać właśnie do naleśników, do czegoś takiego i naprawdę bardzo fajny. Także fajnie wyszły takie brązowe, troszeczkę słodkie w smaku, bo to jest miód czekoladowy. Pawełek lubi z dżemikiem. A tutaj zanim zblendowałam wszystko, to to jest właśnie miód z orzechami laskowymi i kakao z pasieki rodziny Sadowskich. Super. Dzięki. Komentarze z najnowszego vloga. <laughs> No to trzeba się o córeczkę postarać, aby zaprzeczyć wróżce. Dobre. Ktoś ma poczucie humoru. Poczekajcie, czemu mi to zjechało na ten? Miał mi po kolei pokazywać. O, tu view more, ok. Ale bym sobie zjadła tą zupkę, super. To temat wróżek w Polsce, taka rzeczywiście mo- moda. Ja mam do tego zdrowe podejście. Nie dwóch dzieci z czterech chore, z czterech chore, ból gardła, kaszel. No tak, takie są. Już Wam żyj każdą chwilą. Witam Ciebie, Kasiu, pozdrawiam serdecznie. Witam, pozdrawiam całą rodzinkę. Już Wam tutaj odpowiadam słownie. Jak zwykle super blog od Marga, Margaret, pozytywny, interesujący. Skąd masz tyle energii? Jestem się zmęczona, <laughs> tylko patrzeć, ile ty ogarniasz <laughs> w ciągu dnia. Dobre. <laughs> A, uśmiałam się. Dzięki. No i tak sobie, wiecie, przy wieczorze zawsze biorę u Was. A, a jest katar, gorączka, ciepła herbatka. Um, że Was resztę odpiszę, a tutaj tym, co będą widzieli, to będą widzieli, że od, odpowiadam słownie. <laughs> Felicja. A czekamy na Twoją e, twórczość projektu vlog. Dzisiaj taki swobodny na luzie, tak. Zbierał cukiereczki. Spokojny, bo się wstydził, dlatego. Dobre pytanie, robię sobie screena tego pytania. Fela będzie odpowiedź w którymś z vlogów. No, to żeby Was nie zanudzać, chociaż Wy zawsze mi mówicie, że lubicie, jak przeglądam, ale to już zaraz kończę czytać, żeby co by Wam się nie znudziło. Moje wnuki, wnuki w Szkocji też biegały z wiadereczkami po cukierki. Pozdrawiamy. Pomimo że ja Wam od, od, słownie odpowiadam, to wiecie, też lubię czasami coś dopisać. <laughs> Kasiu, kochana, nie strasz Pawełka Baba Jagą. Dokładnie. Są ludzie, co mają dar, że wiedzą, przeczuwają. No, powiem Wam przy tym temacie, że ja dużo, dużo rzeczy wyczuwam. Dużo rzeczy wyczuwam, ale bardziej tak odnośnie ludzi, wiecie, mam nosa. No dobra, ja będę sobie w spokoju przeglądać, a chciałam Wam tylko pokazać, że przysiadłam i razem z Wami odczytałam parę Waszych komentarzy. Nie wam, czy, nie wiem, czy Wam mówiłam, moi mili, ale tam już stoi od tygodnia paczka. I tu przyszła mi nowa, bo wszystkie zamówiłam sobie buty siedem i pół, czyli trzydzieści osiem. I niektóre wypadają, powiem Wam szczerze, dużo za duże. Dlatego wymieniłam sobie na siódemki. No i zobaczymy, czy mi się podobają, czy nie. To po prostu resztę oddam. Tak więc wzięłam parę takich, co myślę, że będą mi się podobały i będą wygodne. Tu zaszalałam. O, ale nie spodziewałam się takich. Ale leciutkie. Nie wiem, czy mi się podobają, powiem Wam szczerze. To jest po prostu jakby skarpeta, ale ładnie zrobiona. No, zobaczymy, jak leżą. Nie biegaj, bo samochody jadą. Pawełek happy, ale jak byliśmy, jak przyjechaliśmy z rana, to nie był happy. Nagle mu się przypomniało, że tych pants nie lubi, a pants są takie fajne, mięciutkie. They are pretty nice. Okej. Nie jest źle, jest jakieś siedemnaście stopni. Idziemy do parku. No chciałeś do parku czy nie? What are you doing, Paul?
Okej. Idziemy do parku na piętnaście dwadzieścia minut. Zaraz koło szkoły Pawełka wypatrzyłam taką fajną miejscówkę. Nigdy o tym nie wiedziałam. To jest w sumie w downtown, ale przy bocznej uliczce. Jak zjeżdżamy właśnie z tego mostku. I zobaczcie, muszę tu zrobić zdjęcie tego, bo chciałabym się tutaj przejść. Widzę, że tu jest jakaś taka, nie wiem, czy to są stare książki, czy co to jest. W każdym razie jest piękna taka ala księgarnia. Tu jest właśnie downtown, księgarnia czy coś takiego. I przy okazji jest, zobaczcie, kafejka. Ludzie sobie siedzą. Townhouse Cafe. Muszę zrobić zdjęcie. Townhouse Cafe. Przy okazji, a tutaj macie, słuchajcie, karteczki, różne inne rzeczy, książki. Może tu dostanę kartki, bo ktoś mi powiedział już dawno temu, że idź do Jewela, idź do Jewela, są kartki. Nie, nie ma kartek. Nie ma już pocztówek w Jewelu. Tak jak nie ma pocztówek, może zależy w jakim. Tak jak nie ma pocztówek w Walmarcie, więc ja chcę czasami wysłać Wam zwykłe pocztówki i muszę, słuchajcie, kupić plik za dwadzieścia dolarów, takich samych, nawet nie za bardzo ciekawych, gdzieś przez internet. No chyba że jesteśmy właśnie w downtown Chicago i wtedy mogę sobie kartki na molo, na tym Navy Pier kupić. Bo wtedy są um, te kartki, tam zawsze są um, dla turystów, gdzie jest to Navy Pier, to molo wychodzące w Lake Michigan. E, także tam są te kartki, no ale nikt nie pojedzie celowo do Chicago, więc właśnie w takim małym sklepiku może będą mieli, a nóż widelec, nie wiem. Ale obok jest właśnie kafejka, widzę, że jest bardzo busy, pomimo że jest piątek, więc e, nie wiem, do, do której ona jest. Zrobiłam zdjęcie, jak przejeżdżałam powolutku. E, jak, jak nakręciłam to, to też zrobiłam zdjęcie i zobaczę właśnie, e, czy mogę wyszukać godziny tej kafejki i co tam jest obok, ten bookstore, czy to jest mm, do, e, jak to się mówi, czy to jest po prostu jakaś taka księgarnia, bo tam jest dużo książek, czy po prostu jakaś mała biblioteczka, co to w ogóle jest. No. Jedziemy od drugiej strony. Tutaj tam daleko, nie wiem, czy widzicie, są łodzie, te, które kursują zawsze na tej rzece Lisa w lato. I tam właśnie po tej drugiej stronie jest przedszkole Pawełka.
Tu dojechałam do domu i obczajam tą kafejkę. Okazuje się, że to nie tylko taka kafejka, ale również miejsce na lunch. E, można sobie zjeść tutaj lekkie śniadanie, lunch, nie takie typowe jak w śniadaniowych e, miejscach, no ale tak jak widzicie, no są jakieś sandwicze, Amerykanie często jedzą to na brunch, na lunch. A ponieważ ja miałam wolne w piątek, to z Jamesem, jak dojechałam do domu, wybraliśmy się do takiej właśnie typowej śniadaniowej restauracji, która jest tylko otwarta do piętnastej czy szesnastej. Ta kafejka w sumie też, ale tu właśnie zobaczcie, ja sobie wzięłam bardziej taki pod lunch, a James z kolei śniadanie, omlety sobie wziął z sosem pieczarkowym, także mm, super było.
Can I put butter?
Ruben.
Can I like butter? Can you put butter? And I'll take it butter.
I thought your omelet was coming with something. It's not?
No, this is it.
Oh, it's huge, but... Na dzisiaj w piąteczek, patrzcie, na parze brokułki, ziemniaczki i baramundi, czy coś takiego ryba. Nie wiem, jaki to jest odpowiednik ryby polskiej, ale jest bardzo smaczna i delikatna. Tu malutka przypominajka, że możecie znaleźć mnie oprócz YouTube'a na Facebooku i również na Instagramie Polska Mama w U S A. A ja w tym czasie robię w sobotę, dokończam projekt. A dzisiaj jeszcze będę kupowała różne rzeczy na obrazy. Zobaczycie zresztą jakie i co z tego wyjdzie. Także mm, mam nadzieję, że, że będzie Wam się podobało tak, jak mi się podoba. Hejka, dzisiaj sobota, u nas pochmurno i strasznie wietrznie. Normalnie aż nam screeny te y, wypadły z okna. Um, Więc te, te moskitiery w jednym oknie wyrwało, bo naprawdę jest wietrznie, strasznie. Ach, ale ruch, ale ruch przy T J Maxie. Ja oddaję buty, a, bo wszystkie, to znaczy trzy pary mi pasują, ale do dwóch nie jestem przekonana. Przekonana jestem tylko do tych jednych, co Wam pokazywałam w poprzednim vlogu. W związku z tym resztę oddaję. Resztę oddaję i tyle. Na razie nie będę się tym, więc mam wielką paczkę, nie wiem, czy w ogóle wyjdę z tego samochodu, bo ona jest wielgaśna. No, ale mam ją do oddania. Po Dawida jadę do McDonalda, bo dzisiaj pracował od siódmej rano. No i co? Koledzy przychodzą na sleepover, amerykańska koleżanka, ich mama do mnie wpada na chwilkę, bo później jakieś ma urodziny czy coś, także na chwilkę wleci. No i tak sobota przeminie, w niedziela do kościoła, nic y, konkretnego nie robimy. No, a ja się z Wami połączę później. O, a jeszcze w międzyczasie deski sobie schną. Mam nadzieję, że wieczorem już będzie można je um, przymocować, bo tak potrzebują z dwa trzy godziny na wyschnięcie. Z dwie trzy godziny na wyschnięcie. Pomogłam dziewczynie w tym, odczytywałam numery, no bo tak to by po tych butach. Ja już wiem, jak się to wszystko robi, bo powiem Wam szczerze, takie online, um, oddawanie rzeczy online jest inny podatek, tańszy, są inne zasady, ona szuka takimi kodami. Menedżerkę zawołała, menedżerka sama nie dowidziała numerów, powiedziała mi, że źle czytam, później patrzę, o przepraszam, dwa razy się bąbnęła. Także dobrze, że odszukiwałam, na której paragonie są jakie buty, bo bym, słuchajcie, z tymi pięcioma parami tam czekała z godzinę. A tak to wszystko poszło w piętnaście minut. Oddałam to, kupiłam takie mydełka jeszcze i teraz e, odbieram Dawida z McDonalda, a później chcę jechać do tego Michaels, e, zobaczyć, czy tam może będą mieli jakieś na projekty, jakieś arts i craft.
And take Paul over the way. And a push!
I just heard faint screams like, oh!
Dzień dobry, dzień dobry, w niedzielę, dzień dobry. Robimy projekt. Maybe you wanna cut up the tube, or should I cut it up myself?
Uh, it's up to you. Is that helping if I do it or you want
Uh, I think it's, uh, well, I don't wanna mess it up. I don't know what's the best way to cut it.
Hang on, let me. Uh...
Dobrze.
Okej, proszę Państwa, zaczynamy projekt. Mamy rameczki. Tu jedną taką szklaną kupiłam. No i będziemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu jest mosk, otworzę, zobaczę co i jak. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Mój pierwszy projekt z chrobotkiem. Tak, mieliście rację, to jest chrobotek, czyli nie do końca mech, ale raczej e, porość, porost, paproć, coś takiego. E, teraz tutaj powąchałam to, bo w sumie oni mi powiedzieli w sklepie, że e, to nie jest żywe, a jednak jest. Ma taki delikatny, leśny zapach. No i takie obrazy powinny wytrzymać chyba trzy do pięciu lat, ale mój może nie wytrzymać, dlatego że powiem Wam, użyłam normalnego kleju i nie wiem właśnie, gdzieś tam było napisane, że nawet super glue polecają, że w sumie nie powinno to być nic, yy, nic nie powinno się stać. Um, no ale nie miałam specjalnego yy, glue, kleju do szkła yy, i również do umieszczenia kamieni, bo też mam w jednym obrazie parę, yy, więc yy, postanowiłam, że użyję super glue. A jak się ten mech będzie zachowywał, to Wam będę zdawać relacje na bieżąco. No i proszę Państwa, no wychodzi jakoś, wychodzi. Tylko to takie, ja nie wiem właśnie, czy oni w sklepach nie robią ze sztucznego. Tu stwierdzili, że... Patrzcie, jak mi pofarbowały na zielono. Ym, tu stwierdzili, słuchajcie, że to nie jest prawdziwy mos, a on ma zapach. Jest jeszcze ziemia z nim, więc ja myślę, że te ekspedientki się nie znały, bo tam ziemi trochę jest. Musiałam go obczyścić. Powiem Wam szczerze, że to jest e, prawdziwe. Nie wiem, ile to będzie żyło. Będzie w łazience, nie trzeba nic z tym więcej robić. Czasami wezmę to tylko spryskam i zobaczę. Ponoć parę lat powinno przeżyć.
Ale widzę, że te obrazy takie super, to chyba są jednak ze sztucznego, bo ten mój, zobaczcie, on jest taki strasznie nieregularny i właśnie mi się to podoba w naturalnym, że to y, po prostu fajnie to wygląda i zupełnie tak, tak naturalnie. Tutaj zerwałam z naszego <laughs> drzewa i myślałam, że będę miała za mało, a to jest, tu wystarczy dosłownie jedna gałązka. Nie wiem nawet, czy to zrobić w każdym, czy po prostu nie dokładać tych gałązek. Zobaczymy. No, w każdym razie przy, przy, jakby to się, skłaniam się, żeby tu sobie zrobić w tych moich obrazach, albo po prostu gdzie indziej jeszcze, nie? No ale zobaczę, no niby to ma być, gdzie jest wilgoć, więc łazienka tam się najlepiej nadaje. No ale myślę, że jak na pierwszy raz to nie wyszło źle. Nie wyszło źle. Trochę bawienia z tym jest, ale, ale jest okej. A tu jedna z Was prywatnie zadała mi bardzo dużo pytań, czy można wziąć przerwy w pracy, czy jak Was zatrudniają, to sprawdzają kwalifikacje, czy można sobie na przykład, jak się pracowało godzinę dłużej, no to wyjść godzinę wcześniej z pracy i ja Wam na to wszystko postaram się teraz tutaj tak skrótowo odpowiedzieć, bo to naprawdę zależy. A ja podsumuję ogólnie te pytania. Tak, zależy to wszystko od pracy, powiem Wam szczerze, od szefa, więc ja mogę sobie wziąć godzinę wolnego, mogę sobie wziąć dwie godziny wolnego, albo też mogę wziąć e, z moich tak zwanych dni na przykład chorobowych, jeżeli idę do dentysty czy gdzieś, można się z szefową ugadać. E, wiem, że pewne są zasady, co chyba półtora godziny trzeba mieć tam przerwę piętnastominutową. Na to szczerze nikt nie patrzy, po prostu staramy się. Szefowa podkreśla, że trzeba brać lunch, czy się chce, czy się nie chce. Tą godzinę czasu trzeba być czy tam przy swoim biurku, czy gdzie indziej na lunchu, bo no, musimy odpocząć. Tą czarną ścianę Wam pokazywałam, bo tu właśnie będzie na niej projekt, <laughs> który robię i mam nadzieję, że już będę mogła się z Wami nim podzielić w następnym vlogu. Kwalifikacje są sprawdzane, jeżeli chodzi o to, ja, przypa- ja w każdym razie miałam, ale musicie pamiętać o tym, że to jest moja praca taka pierwsza przez szesnaście lat, e, oprócz babysittingu, więc ja nie wiem, jak jest w innych pracach, czy sprawdzają rzeczywiście. Ja wiem, że musiałam pokazać mój certyfikat obywatelstwa, kiedy dostałam zieloną kartę i takie tam różne, e, więc u mnie były te kwalifikacje i szkoły weryfikowane. E, co jeszcze? E, oczywiście mam wrażenie takie, że czasami właśnie dużo ludzie robią socialize, czyli chodzą sobie po ofisie, rozmawiają z innymi, także ja mam wrażenie, że jak jestem w domu, to w zasadzie więcej pracuję, bo w ofisie dużo więcej jest albo meetingów, albo czegoś innego i naprawdę ten czas gdzieś przez palce ucieka. Także to by było tyle na podsumowanie tej pierwszej części pytań. No i do następnego.